Siemanko, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zajmiemy się wymianą elektrozaworu w pralce L G. Jak widać, zaworek jest trójdrożny, posiada trzy wyprowadzenia, trzy osobne cewki, a to dlatego, że urządzenie posiada funkcję zmiękczania tkanin parą. Tak więc zabieramy się za wymianę. Dlaczego w ogóle będziemy wymieniać ten elektrozawór? Przyczyny mogą być dwie. Albo pralka Wam nie pobiera wody i jedna z cewek się przepaliła, albo tak jak u mnie, zaraz zobaczycie. Ściągamy oczywiście sobie górną pokrywę mocowaną na dwie śrubki, no i od razu naszym oczom ukazują się, ukazuje się elektrozawór, a w zasadzie trzy elektrozawory. Każdy ma swoją osobną wtyczkę, pamiętajcie, aby się nie pomylić, ponieważ pralka zwariuje. Tutaj pokazuję Wam, jak dokonać pomiaru cewek. Ustawiam sobie zakres sześć kilo ohmów i tutaj u mnie, o dziwo, każda z cewek ma cztery przecinek jeden dwa kilo ohma, czyli są sprawne. U mnie przyczyną usterki nie było w ogóle to, że pralka nie pobierała wody, natomiast to, że pralka ciekła. Tutaj obudowa elektrozaworu się rozszczelniła w moim wypadku i tu mamy bajorko. Z tego miejsca kapało podczas pobierania wody w taki sposób, że kiedy sprawdzałem tą usterkę, dostałem po prostu psikiem w twarz. Oczywiście do wymiany elektrozaworu zakręcamy wąż doprowadzający wodę. Tutaj był ukryty dosyć głęboko, ale na szczęście nie był zakamieniony i jego zakręcenie poszło gładko. Odkręcamy sobie wąż doprowadzający wodę. Warto go sobie gdzieś tam zabezpieczyć, bo resztka wody może z niego ściekać. Oczywiście zapomniałem wspomnieć, żeby odłączyć urządzenie od prądu, ale mam nadzieję, że macie tyle rozumu, żeby o tym pamiętać. Ściągamy sobie opaski węży gumowych i tutaj taki protip, jeśli wąż nie chce iść, to nie ciągniemy na siłę, a i oczywiście podkładamy sobie szmateczkę, bo warto. Tylko możemy sobie tutaj a propos tego ściągania węża podłożyć cieniutki płaski śrubokręt i ten wężyk podważyć, on wtedy o wiele łatwiej zejdzie. Nie będziemy się męczyć i nie ma ryzyka, że go rozerwiemy. Od tyłu pralki odkręcamy już cały elektrozawór, montowany jest tylko na dwie śrubeczki. No i mamy go ze sobą. Wymieniamy sobie na nóweczkę, która już nie będzie ciekła. Przy demontażu tego starego elektrozaworu chciałbym Wam jeszcze zwrócić uwagę na to, żeby faktycznie zadbać o to, żeby z węży nie skapała woda tam pomiędzy bęben a obudowę pralki tam w dół, ponieważ w niektórych modelach płyta główna znajduje się właśnie tam na dole z tyłu i taka woda, która Wam skapie z tego elektrozaworu, mogłaby zalać tą płytę, więc uważajcie na to. Podłączamy sobie wąż doprowadzający wodę. Pamiętajcie, że ten wąż doprowadzający wodę należy dokręcać ręcznie, żeby go nie przekręcić. Podpinamy węże w takiej samej kolejności, jak odłączaliśmy i zapinamy opaski.
A oczywiście zanim założymy górną pokrywę, warto uruchomić pralkę do testów i zobaczyć, czy podczas pobierania wody nic tutaj nie wycieka. Dzięki, że dotrwaliście do końca i gratuluję Wam, właśnie naprawiliście swój sprzęt A G D i daliście mu kolejne lata życia. Z fartem, dzięki, że naprawiacie sprzęty i powodzonka z Waszymi sprzętami A G D, aby służyły jak najdłużej. Powodzenia majstry i majsterki, do usłyszonka w następnym odcinku. Cześć!